Wystawa, jakże ważna w stulecie Bitwy Warszawskiej, nosi tytuł Do broni! Wielunianie w walkach o wschodnie granice Rzeczypospolitej. To był czas bardzo trudny. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskaliśmy niepodległość. I od samego początku, od listopada tegoż roku, tworzone jest Wojsko Polskie. W Wieluniu powstaje trzeci batalion dwudziestego siódmego Pułku Piechoty w Częstochowie. I wieluniacy podążają do tych oddziałów, wspomagając ochotniczo Wojsko Polskie, później już z poboru, i walczą, walczą pod Lwowem i o Lwów, walczą z Ukraińcami i później już w konsekwencji dziewiętnastego i dwudziestego roku, w czasie tej wielkiej batalii z Rosją Sowiecką o to, żebyśmy mogli utrzymać niepodległość w tym trudnym czasie. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że, że ten ułan, pan Józef Zając, ma przypiętą dokładnie taką samą szablę. To jest szabla wzór dziewięćset siedemnaście. One były wtedy bardzo, bardzo popularne. Rodzina tego ułana mieszka pod Wieluniem, także już wydzwania i, i to zdjęcie podkolorowane, bo ono oczywiście nie było w takich barwach w oryginale, ale oddaliśmy je niedawno do pokoloryzowania przez, przez profesjonalnego informatyka. Prezentuje się w oryginalnych barwach, w stroju, jak to się mówi, jak żywy. Oryginalny plakat z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy Rada Obrony Państwa no, siłą rzeczy musiała zmobilizować kolejne tysiące żołnierzy, by stanęli do obrony państwa polskiego. To był ten czas, przypomnijmy, kiedy słynna konna armia Siemiona Budionnego od południowego wschodu naciera, a z kolei bezpośrednio od wschodu inne armie bolszewickie i pod Warszawą trzeba powstrzymać nawałę bolszewicką.
Bardzo interesująca i niezwykle cenna pamiątka, sztandar wykonany w czasie pierwszej wojny światowej dla wieluńskich harcerzy i przedstawia, proszę zwrócić uwagę, oprócz oczywiście hasła czuwaj, trzy herby: orzeł, jeździec na koniu, pogoń i święty Michał Archanioł, czyli herb Rusi. Mówimy jeszcze wtedy o tym państwie znaczącym terytorialnie i wielonarodowym, stąd nie bez powodu takie herby tutaj były umieszczone. Pod tym sztandarem chodzili harcerze i w czasie pierwszej wojny światowej, jeżeli Prusacy oczywiście zezwolili na to, bo Niemcy zajęli ten teren, ale na pewno już po odzyskaniu niepodległości był on bardzo ważny i bliski sercu każdemu z harcerzy. Wśród żołnierzy, który, którzy brali udział w bitwie, w walkach o Lwów, byli właśnie wieluńscy harcerze. Jeden z nich, zaledwie siedemnastoletni Janek Łączkowski, jako młody gimnazjalista, harcerz właśnie tu, z Wielunia, razem ze swoimi kolegami, wyruszył najpierw do Częstochowy i później na odsiecz Lwowa. Zginął w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pod Pasiakami. Odnalazłem jego grób na cmentarzu Orląt, a w wieluńskim kościele znajduje się bardzo stara, w latach dwudziestych ufundowana tablica epitafijna. Na pewno e, taką dla nas ważną opowieścią jest historia w sumie dramatyczna e, młodzieńca ze Skomlina podwieluńskiego. Był nim Konrad Bąkowski. E, jak gdyby czcząc pamięć ułanów i jego jako jednego z wielu pochodzących z powiatu wieluńskiego, specjalnie zamówiliśmy replikę munduru pułku, w którym walczył, munduru ze stopniem podporucznika, stopniem, jaki właśnie Konrad Bąkowski miał w tamtym czasie. I, i on będzie nam tutaj tworzył pewien klimat, pewną opowieść o młodym, bardzo dzielnym żołnierzu, który wedle opowieści był na polu bitwy podczas walki pod Żółtańcami niedaleko Lwowa, poprzebijany pikami wojsk <clears throat> bolszewickich. Na pewno miał taką szablę, to jest szabla polska, proszę zwrócić uwagę, tu na kapturku orzeł, szabla wzór tysiąc dziewięćset siedemnaście, szabla ułańska i taką miał. Na zdjęciach dokładnie z taką szablą występuje. Także to jest jeden z naszych bohaterów, a było ich bardzo, bardzo wielu.
Nie możemy zorganizować klasycznego otwarcia wystawy, a miało ono odbyć się o godzinie osiemnastej, czternastego sierpnia, a więc w Wigilię rocznicy. Otwarciu miał towarzyszyć plenerowy duży koncert orkiestry dętej i udział grupy rekonstrukcyjnej Stowarzyszenia Bataliony Obrony Narodowej. Musimy zorganizować inaczej, szkoda, bardzo żałujemy, ale i orkiestry, i, i rekonstrukcji nie odpuścimy, będzie ona w innym czasie. Na ten moment wystawę od soboty, od piętnastego możemy zwiedzać, serdecznie zapraszam, w niedzielę i w kolejne dni, a wystawa będzie czynna aż do około dwudziestego listopada.